W tym właśnie miejscu użyjemy pierwszego lifehacka. Potrzebny nam jest wkręt, który zazwyczaj każdy
Robiłem to z Guciem. Robiłem to. Kurwa, pamiętam, źle to się skończyło. Kurwa, jak widać, że wiaderko powalone codziennie, ja jestem jak za każdym razem, co wchodzę na streama, to masz 10 IQ mniej, albo ja mam 10 IQ więcej, którego już nie pojmujesz, przez to myślisz, że jestem głupi, bo ty mnie nie rozumiesz. Masz już za niskie IQ. Tak też może być. Dobra. Pogankowali? To wypierdalać. Ej, czat, powiedzcie mi jedno. Czemu ja nie gubię Agro Towera, klikając R z Niko? Nie gubisz Agro Towera? No, bo skaczę do góry, jest untouchable? Dobra, ja wchodzę tam i chodź, zabijamy, chodź, musimy. Nie, to nie wyszło. No, ale powiem tak, musiałem, na zonie. Koniec, no co, no. Nie, no już musiałem coś skrajnego zrobić, jakbym czekał, to i tak byśmy to przegrali. Albo RK w dwóch i ginie dwóch instant, albo przegrywamy grę. Nie, żadnych pompek nie robię oczywiście, czat. Nie, ja widzę, że wy nie potraficie chyba szczerze ocenić. I Sarwa, co wysłałeś, że ten, że Ola ma Tinder, no ma. No i co z tego?
A po co Tinder?
No nie wiem, ja też mam, nie wiem, to sobie wejdziesz, chociażby tak sobie poskrolujesz po opisy, poczytasz, to jak fake, no nie wiem, po prostu.
A.
Na Discordzie na hentaiu masz nagie fotki Neeko, polecam i masz nutkę.
W ogóle co się stało, że Discord nagle? Skąd ta zmiana?
O, Szuj mi napisał, że na Hentai dziale na Discordzie są nagie fotki Niko, a właśnie gram Niko. Więc jak są jacyś fani, to no, to zapraszam. Oczywiście 18+. Widziałem, jak wysłał mi tego to zdjęcie, powiedział, że odpisz mi albo skaczę. Nie wiem, takie losowe. Filip.
Nie? Dobra, sprawdzamy na hardcora. Jest! Udało się!
Ale koza, kurwa, jutro kupuję palnik i będę otwierał szampana na streamie. Czy jakieś wino w ten sposób. Co?
遊びはおしまいよ。もう私の虜ね。慈悲を請うには遅すぎたわ本当の楽しみ 方を教 えてあげる。
Nie wiem, czy powinienem puszczać na streamie, ale to jest Liga Legend po japońsku, czekajcie.
誰にもじゃ。
Skończyliśmy. Big Dickus uciekł. Kozak moje POV. <laughs> Ja obejrzałem sobie, ja wróciłem do domu wczoraj, to oglądałem swoje POV też. Jezu, jakim byłem gównem, tyle free killi straconych, ja pierdolę. Chciałem ten użyć Q i może przeżył. Z tym tak nie lamił, ale z tym, co się tam działo, to po prostu nie wiem, czy ktoś by chciał to oglądać, to było obrzydliwe. Chciałem wyjść z gry, naprawdę. Przepraszałem moją drużynę w grze, mówię, ja pierdolę, panowie, przepraszam, jestem taki słaby, panowie, przepraszam. Tak mówiłem w grze, a oni, nic się nie stało, nic się nie stało, a pewnie myśleli sobie, jakie to jest gówno. Jestem AP Warwick. Dlaczego słuchałem czatu? Wiedziałem, że nie słuchać czatu, AP Warwick. Mogłem sobie zagrać jakimś Lucianem pod AP i klikać W. To było lepsze. Hehehe, kurwa. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, że na Euforii był zakład pomiędzy mną a Dracosem, Froskirin a i Mickey Xem, że jeżeli nie wygramy finałów w Europie, że jeżeli nie zajmiemy pierwszego miejsca jako europejska drużyna najlepsza w playoffach, to ja muszę zrobić cosplay KDA Evelynn. A Froskirin musi, a Miki będzie musiał ubrać się jak Akali. I będziemy musieli robić fan meet w tych cosplayach. Albo zagram Lee Sinem. Muszę się... Przegrałem dwie gry dzisiaj Lee Sinem. Muszę, wiecie, nabrać znowu... Wiecie, że ja przed tą grą wczorajszą Lee Sinem byłem w practice toolu i powiedziałem, że mój Lee Sin jest tak gotowy, że tak zajebistym Lee Sinem jestem. I potem... W practice toolu byłem tak pełny siebie. Powiedziałem, że panowie, dzisiaj Lee Sina wyciągam.
Dlaczego kurwa nie kliknie Xin Zhao R, nie kliknie kurwa ktokolwiek inny jebanej kurwa klatki na tego kurwa pierdolonego Zaka? No i właśnie to jest to, co mówię, kurwa. Typ, który najwięcej pierdoli, kazał się gównem. Do szczania. Jebana syraka.
Brali moje ulti.
Ojej, my bad.
Nie wiem, kurwa na terki se kliknąć nie mogę, bo jest kurwa perma jebany kurwa stun. Ta kurwa spinguj się matkę, jebany pedale! Kurwa, oczywiście od roweru. Nie jestem homofobem ani kurwa rasistą. Jak ten jebany kurwa pedał, co się kręci od rowera, kurwa, on też musi kurwa pingować. O to mi chodzi, nie za przenośna.
Remi!
To jest gra aktorska, to jest gra aktorska! No wybaczcie mi moją kurwa złość, ale jeżeli mam typa, to napierdala 2-4 na dobę w grze komputerowej, a nie potrafi jebanej kurwa klatki zrobić i przez to sobie biorą na szora, jest kurwa teamfight z pizdy i ty później pisze you don't deserve to win, oto kurwa coś jest nie tak! Co z tego, że Erkę kurwa rzucę, zadam im 150 obrażeń, tak zdechnę. Ale dobijanie creepu jest na poziomie naprawdę Kubona chyba. Trochę lepszym, bo taczkę dobijam. Zabili Alkazi, która poszedł jebane krypki zabić. Kurwa mać! Oddajmy wszystko! Wszystko oddajmy, kurwa.
Nie.
Nie! Jak się wyjebie, to dobrze. O. Bo i tak chciałem sfarmić 160 zł na tego, na Protobelta.
Będzie magik, będzie magik.
Kurwa, jakiś szef totalny.
Podejrzewam, że będzie magik za 2 lata.
Szef totalny na tym.
Ale zanim skoczę z okna kiedyś, to powiesz dla mamy, żeby się nie martwiła, bo
Ja bym cofnął twoje miejsce.
Już nie cofnę.
niech zrobi to samo co ja, bo...
Ta, typical. Pulujesz botlane i ziomek chce, żebyśmy jeszcze prio mieli. Kurwa, typical jungler. <laughs> Co tu się odpierdoliło w ogóle? Ty patrz! Masno ni.
Pola. Wkurzyłbyś się czy nie?
Powiem wam, co mnie mogłoby wkurzyć.
Nazywam się Oskar Boderek. Wygrywam grę otwarcia LEC w 2019 roku i wkracza plan X25. Proszę Państwa, będzie gra startowała od nowa. Nowe postacie będą wybierane. Reset. To się stało.
Żartujesz sobie?
Nie.
Bo ja tego nie dostałem na słuchawki.
Nie. Będzie restart gry. Plan X25 został zrealizowany. Brawa. Brawa, panowie, bo też jest ważne. Nie tylko profesjonalnie wygrywać w grze, ale też poza grą.
Kalistar to jest jedno z moich ulubionych połączeń na dolnej alei. Wrzucasz po prostu tą krowę w przeciwników, wtedy Alistar podbija rywali i efektów kontroli tłumu jest jeszcze więcej, a sama Kalista niezwykle silna podczas fazy liniowej. O, Mystikes.
<laughs> Puścił oczko do polskich fanów. Myślę, że tak możemy powiedzieć.
Gdy wyznaczy on sobie cel, nieważne jak nierealny on jest, zrobi wszystko, aby osiągnąć to, co sobie wymarzył.
W końcu MVP na jego koncie i to od razu 400 punktów, dlatego że w finałach punkty liczymy poczwórnie.
Dlaczego, Dawid?
Niesamowicie czarujący chłop.
No, popatrz na niego, no, nie da się oprzeć jego urokowi.
Ale jednego mu nie można odebrać, tego, że jest niesamowicie czarujący i tylko spójrzcie na
Jego urok osobisty jest wspaniały.
dziada.
Nie, ale nie o tego nam chodzi. On jest żonaty. Ej.
Ale też niczego sobie.
Nie będę zaprzeczał. <laughs> Ej, to jest prawda, co mam kłamać?
Myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o najprzystojniejszych graczy w Ultralidze.
Dobra, trzymajcie się, pa pa!